Siemaneczko, ja jestem Bedrox, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. Okej, dobra. Miał być dzisiaj odcinek, że mój tata gra w Minecrafta, ale obiecałem wam wczoraj, że no jakby e, mushroomy znajdę i o tym kompletnie zapomniałem. O nie, y, nie, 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 poczekajcie. Zapomniałem, że nie usunąłem tego świata. Usuwam, żeby mieć dłużej demo. Nagrywa? Nagrywa. Więc fajnie. Fajowo. Dobra, weźmiemy drewienko i tyle. Dobra, dajemy. Dobra, idziemy. I mi komputer tak strasznie wietrzy. To było chyba w tą stronę jednak. Wiecie, bo mi się wczoraj przypomniało. Było w tą stronę. Dobra, to robię crafting. Aj. Nie! Czemu ja to zrobiłem? Nie! Ale ze mnie dupek. Czemu cztery craftingi zrobiłem? Chcę mieć cztery craftingi. Aaaa. <laughs> No tego nie trzeba brać. Płynę to. To, to są większe góry lodowe. Chociaż to jest statek. Nie, bo płynę to.
Sorry, że tak nic nie mówię, ale jestem skupiony. Miśki są. Fajnie. O, what? Statek? Nie, to nie jest statek. Tak mi się wydawało, że to jest statek, ale to nie był statek. Też nie jest statek. Czekajcie, muszę przepłynąć. Nie. Nie! Dobra. <clears throat> Płyniemy. To jest na samym tam, y, samym tam końcu. Chyba, no chyba na pewno. O jest. Będziemy płynąć czterdzieści minut.
Mm, jakby to powiedzieć? To jeszcze tam jest. Tak, to jest jeszcze tam. <clears throat> Albo to przegapiłem. Pamiętam, że to były mushro- mushroomy. Gravel jest, ja go potrzebuję, ale potem można go wziąć, jak będziemy wracać. Ja tak chyba długo nie płynąłem już. Ale to się kończy. To jest portal. Szybka skrzynka. Ja nie mogę. Dobra. Jeszcze troszkę tam weźmiemy sobie. Jabłuszko. Dobra. No tam? Tak. Chociaż? <clears throat> I nie wiem. Kurczę, teraz nie wiem. Nie, dobrze. Dobrze płynę. Chyba, no. Muszę to dopłynąć dzisiaj. To jest mój cel. To jest tu, to ja pamiętam. To zaraz będzie.
To zaraz będzie, bo pamiętam to. Szkoda, że nie mam Optifine'a. Hm. Kurczę, to się kończy lodowiec? Pewnie to minąłem. A trudno. To jest jakiś kanion podwodny. <clears throat> Skurczę. To dzisiaj e, będziemy szukać struktur, prawda? I bo chciałam znaleźć, prawda? O, żółwik tam jest. Żółwiki! Hmm, nie wiem, czy... O, tu jest jakaś wyspa. Tu nie byłam jeszcze. Dobra. A nie dzisiaj. Fajny dzień. Pisałem sprawdzian, prawda, z matmy. Bardzo łatwy był. No jak na tą czwartą klasę, to już bardzo łatwy był. Dla niektórych mogło nie być bardzo łatwe. Rybkę mam. Taką. Jaki fart! O, o Boże, jakby spadł, to by się na hita zabił chyba. E, zaraz będzie noc. I będzie też słabo. Więc będę musiał płynąć. Nie mogę przespać, bo nie mam łóżka. O!
Będziemy płynąć całą noc. Tam. U, u, ładna wyspa. Szkoda. Tam zamieszkał. Ale pająki mi to nie uniemożliwiają. Nie, że się boję pająków, tylko że po prostu one mnie zabiją. Jezu, ja się przestraszyłem, że to utopiec był. Ja. Co to jest? Ktoś mi powie, co to ma być? Ja jedę na górę. Chociaż nie, bo to jest creeper i może wybuchnąć mi na łeb. A tego bym nie chciał. To się może skończyć śmiercią. Raczej na pewno. Na, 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 na. Dobra, co to, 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 to jest, to jest, to, to, to jest las, no, no, no. I nie, to się kończy chyba woda. I ta, ten ocean jest mega dobry. Szkielet, y, kostek jest. <clears throat> Co to było? Ty, kolce! Lodowe kolce są! Ale super. Ej, dobra, nieważne. Nie mów, że oni... Czy sypki śnieg? Nie, sypki śnieg, szkoda. Tułacz! Ja pierdzielę.
I mogę szczelić. Ach, nie będę marnował. Co to za efekt? Kurczę, nie wiem, co to za efekt. Nie. To koniec. O, właśnie oglądałem swój odcinek. O, <laughs> oglądałem swój odcinek, możecie nawet zobaczyć. Bo było blisko, prawda? Co to było? Piękny jest. Pamiętam, że gdzieś to było. Gdzieś tam. To się w ogóle nagrywa, jak to... Tak, tak, to się nagrywa. Ej, to zobaczymy śmieszne TikToki, chociaż nie.
Kontynuacji i nie ma.
Yy, no nie.
Też na
Zostałem zabity przez Stalkera. Słuchajcie, to
Yy, dobra. O! Yy, ale to potem. Okej? Co to? Aha, no dobra. No to ten film trwa siedemnaście minut. A więc spoko! Ja chyba skończę ten, prawda, no, odcinek. No i będzie spoko, prawda? No, jutro będzie fajnie. Tak, to będzie lepiej. No to papatki! Ja już muszę lecieć, po...